Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Mamy dzisiaj kolejną tier listę bohaterów. Tym razem mamy Dunga, frakcję, która w poprzednim patchu była znienawidzona. Nie dało się na niego grać. Zobaczmy, jak na jej e, planie, że tak powiem, wypadają poszczególni bohaterowie. E, tutaj też było trochę zmian. E, w poprzednich patchach Rbetka dostała zmiany, Shadia dostała teraz lekkiego nerfa, Sorgal dostał całkowitą zmianę specki, pojawił się Akbet, e, były też zmiany tutaj w Kytrze, także Loch naprawdę był mocno zmienianą frakcją na przestrzeni ostatnich dwóch patchy, zarówno jeśli chodzi o bohaterów, jak i nie. Dalej jest bardzo solidny, ale już nie dominuje aż tak mety. No i myślę, że lecimy po prostu. Mamy Irbetkę, która daje tak jakby dwa razy mroczne odrodzenie, a jeśli weźmiemy sobie ze, z drzewka talentów, to mamy je trzy razy, więc tak naprawdę możemy ukraść przeciwnikowi trzy statystyki. Zawsze targetuję to statystykę, której ma najmniej, jak dobrze pamiętam. E, dokładnie upewniłem się jeszcze, jest to statystyka, która jest najniżej, więc zależnie od frakcji mamy szansę na różne statystyki. Ale tak naprawdę Dung lubi każdą statystykę, zależnie oczywiście od tego, co gra. Wiedza pod zaklęcia, siła czarów pod zaklęcia super, atak pod combat, obrona pod combat też spoko. Wydaje mi się, że paradoksalnie najmniej tej obrony potrzebuje Dung, ale wiadomo, to jest zabranie też trzech, trzech stat przeciwnikowi. Bardzo solidne. Uważam, że to jest gdzieś między A i B, nawet A, nawet A. To jest różnica sześciu statów tak naprawdę, ewentualnie czterech, jeśli nie weźmiemy Mrocznego Rytuału, a często się go jednak nie bierze. Dalej mamy Shadię, tak zwana bohaterka z wbudowanym unikiem, czyli dostaje mniejsze obrażenia z dystansu. Jest solidna, to na pewno. Nie uważam, żeby była jakkolwiek game changing i że jest po prostu solidna. Tyle. Że jest bohater solidny, czyli tier B. Generalnie jeśli chodzi o Loch, to mało ma bohaterów, którzy byliby jakkolwiek gorsi od reszty, mam wrażenie. Trudno o niej coś, coś więcej powiedzieć. Kolejny jest Tralsai. Z nim jest w ogóle, on ma zwiększone obrażenia od żywiołów, ale tylko z jednostek. Nie działa to na zaklęcia i ciekawostką jest to, że tak naprawdę jego specka mechanicznie polega na tym, że w naszym zamku pojawia się ten budynek od wzmocnionych żywiołków. Więc to, to taka mała ciekawostka. No i co? Damage zwiększony, zwiększony całkiem solidnie, ale tylko na jednostkach, więc jednak gdzieś tam do maksymalizacji tej specki wymaga grania kombatu, co sprawia, że na pewno nie będzie S-tierką.
Jednakże te obrażenia potrafią być naprawdę solidne, tylko spójrzmy na to też troszkę inaczej. Jeżeli dostaniemy bardzo duży bonus z tych obrażeń od żywiołów, to znaczy, że bardzo dużo obrażeń zadaliśmy już i tak. Więc może to nie być tak naprawdę dużą przewagą. Bo jeśli zabijamy i tak, i tak dwie trzecie staka, to zabicie kilku dodatkowych jednostek nie zawsze jest bardzo dużą wartością, bo i tak, i tak musimy poświęcić jeszcze jeden atak w tą jednostkę. Więc on nie jest jakiś wybitny, nie jest na pewno słaby, na pewno jest powyżej B tieru, ale uważam, że jest gorszy od Yrbetki. Jednak te żywiołki muszą się też zgadzać, mamy tu element losowy, więc no niestety, powyżej Yrbetki to nie będzie. Widziałem, że tam Ćwierczu dał go do S tierki, z czym się absolutnie nie zgadzam, ale niech będzie. Następna jest Elaja. To jest ciekawy przypadek bardzo, bo to jest bohater od jednostek, który jest moim zdaniem chyba najlepszy ze wszystkich obecnie. Te biegaczki są bardzo szybkie i z dodatkowymi statystykami od Elai nagle nie dostają one-shota, to double shot jest, ale zawsze coś. Ale przede wszystkim potrafią wykręcić bardzo dużo obrażenia i uważam, że Elaja jest świetnym bohaterem, który jest na granicy A i S tieru. Ta jej tier dwójka jest po prostu zabójcza. W pierwszym ruchu potrafi zabić czasem dwa trzy tier siódemki, więc dostanie moralkę i zaraz rusza się znowu. Wymaga fokusu, który nie zawsze jest gdzie tam yy, wrzucić na tą biegaczkę, bo mamy takie staki jak jeździec, smok, yy, nawet ta matronka gdzieś tam jak już podejdzie. Yy, więc tutaj zdecydowanie S tierka może nie, ale wysokie, wysoki A tier. To jest też bohater, który zawsze działa. Chociaż do grania Destro działa oczywiście gorzej niż do grania kombatu. Ale nawet z Destrem jest w stanie ta biegaczka naprawdę uprzykrzyć życie i złapać ją nierzadko jest też trudno po prostu niektórym frakcjom, takim jak Human na przykład, który jeśli nie wjedzie koniem, no to nie bardzo mają jak złapać. Dalej mamy Letosa. Letos zaczyna z mrokiem. To jest bardzo ważne dla niego, żeby go ocenić. A dodatkowo yy, na początku bitwy rzuca rozkład na ileś staków, tam szansa to jest chyba około trzydzieści procent per stack. Liczyłbym, że na dwa trzy staki ten rozkład wejdzie zwykle. I jeszcze właśnie, ma rozkład od razu w księdze. Więc Letos, bardzo silny bohater, umożliwia granie mroku, odblokowuje tak naprawdę ścieżkę do tego, żeby pójść na prawo. Hipnoza, rozkłady i lecimy po prostu. I jest też game changing bohaterem. Wiadomo, czasem jego specka nie zrobi nic albo wrzuci tylko te dwa, trzy początkowe rozkłady, co zawsze jest jakiś, jakimś damage'em przyjemnym, ale to, że on odblokowuje nową opcję tak naprawdę, która jest bardzo łatwo dostępna, sprawia, że idzie do S-tieru.
Po prostu nagle z no combat, no destro, no jakaś tam balista, może jakiś summon, nagle dostajemy też opcję na mrok. I to mrok, który jest stały, a nie, że no muszę dostać dwa procent, potem muszę dostać w gildii. Tutaj tak naprawdę idziemy na prawo, dostajemy spell z mroku typu wampiryzm, hipnoza, ewentualnie jakiś szał, ewentualnie oślepienie i jesteśmy zadowoleni. A na prawo teraz są naprawdę wysokie szanse, żeby dostać ten mrok z high-tierowych zaklęć. Jeszcze jak nam się w gildii trafi jakieś cierpionko, jakiś slowek, to już w ogóle. Kolejny bohater to jest Eruina. To jest kolejny game breaking bohater. E, Jej specka polega na tym, że jak kiedykolwiek rzuci single target zaklęcie, matronka też tam strzeli. Mm, Co ciekawe, ona strzeli nawet jak jest zastawiona, nawet jak jest oślepiona. Nieważne gdzie jest, co się z nią nie dzieje, ona strzela. Także zastawka tutaj nic nie da. Yy, Minusem jest to, że oczywiście wymaga to single castów, ale Dung nierzadko gra na zasadzie ja po prostu co turę klikam w jeden stack, który znika. I zawsze tam zostaje troszkę w tym stacku. Eruina sprawia, że nic nie zostaje. Można też, jeśli mamy w gildii grać chainy, można grać summona i po prostu bierzemy sobie Nixa, bierzemy sobie żywiołaka i potem walimy piąstki albo pszczoły. Także tutaj kolejna S-tierka, nawet lepsza od Letosa. Mm, trudno powiedzieć, czy lepsza, czy gorsza od Letosa. A... Powiedziałbym, że lepsza troszkę, bardziej stabilna. Dużo częściej jednak chcemy grać te single target zaklęcia, czy to z Destra, czy nawet z tego Summona nieszczęsnego, niż Mrok. Ale tutaj bardzo równi ci bohaterowie, bo obydwoje znacząco zmieniają rozgrywkę. Następny jest Sorgal i on ma te swoje śmieszne ukąszenia jeźdźców wzmocnione i daje też plus cztery plus cztery jeźdźcom. No Sorgal jest dość słabym specjalistą, szczerze mówiąc. Granica B i C. Jeździec zwykle ma jedno zadanie. Wjechać, dziabnąć rasa porządnie, bo teraz zwykle gra się tego z rozpędem i umrzeć. Więc obrażeń dużo to nie daje, bo i tak i tak jest bomba solidna. Przeżywalności też cztery defa jakoś bardzo dużo to nie daje. A te ukąszenia bardzo rzadko oddają. Rzadko kiedy mamy powyżej dwudziestu jaszczurki na tych ukąszeniach. Powiedziałbym, że to jest wysokie C. Ale nic więcej. O, Sorgal generalnie no, po tej zmianie specki nie jest za mocny. Z plusów to ma przynajmniej ciekawą tą speckę, więc można by popracować nad jej na przykład przelicznikami w przyszłości, jeśli by się okazało, że jest za słaby faktycznie, a nie tylko jest to moją opinią. Kolejnego mamy Sinitara. Sinitar jest naprawdę przyjemny. Nie musimy się aż tak martwić o manę grając Destro, a Destro jest jednak najczęstszą ścieżką, jaką podąża Dung.
Sintar sprawia, że nasze czary po prostu wzmocnione są tańsze, dzięki czemu później musimy przechodzić na budżetowe wersje i nie musimy aż tak gonić za wiedzą w podziemiach. Także uważam, że jest to A-tier, nawet lepszy od Tralsaja. Tralsaj w ogóle nie wiem, czy nie pójdzie do B-tieru finalnie, ale zobaczymy. Naprawdę przyjemne, nie trzeba tak gonić za wiedzą, można spróbować podreperować jakieś inne statystyki po prostu. Uh, Wiem, że Ćwierciuk dał go w D-tierze, ale nie oglądałem jeszcze całej tier listy. Najpierw staram się robić swoją, potem dopiero obejrzeć yy, i posłuchać argumentowania. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Moim zdaniem są naprawdę solidny. Mm, no czy lepszy od Tralsaja w sumie? Załóżmy, że nie. Załóżmy, że nie. Da się podreperować tą wiedzę. Tralsaj daje obrażenia. Nie. Weźmy go poniżej Tralsaja. Jest to na pewno granica A i B. Następnie mamy specjalistkę od y, Minosów, Kytrę. Kytra kiedyś była bardzo przyjemna z tego względu, że zaczynała z dowodzeniem. Obecnie nie ma już tego dowodzenia na start. Krowa jest wolna, krowa jest często tylko bankiem H P. Także po prostu nie jest to za mocna specka i tyle. Jasne, ta krowa, krowa potrafi przyłożyć, potrafi wystać dużo, ale sama w sobie nie wnosi za dużo do bitwy. Jest moim zdaniem gorsze, gorsze nawet od Surgala. Nie jest to D-tier. Nie jest to D-tier. Rzadko kiedy specjaliści od jednostek idą do D-tieru, ale rzadko kiedy też idą do S lub A-tieru, tak jak tutaj Lai się udało. Kytra no po prostu jest. Jest to specka, która działa, ale to tyle. Nie, nie jest wybitna. No ale właśnie, powiedziałem, że specjaliści od jednostek rzadko idą do D-tieru. No i mamy Wajszanika. Instant D-tier. Najgorszy bohater, jaki istnieje moim zdaniem. Zbójcy mają bardzo, bardzo niskie value. Jedyne co robią to trują, a Wajszan realnie z trutki daje chyba trzydzieści damage'a? Coś takiego, no to to nie jest dużo. W melee, no raz na powiedzmy trzydzieści gier bierze się tego znikającego zabójcę i on rzeczywiście coś wtedy potrafi. Może nawet raz na pięćdziesiąt gier. Nie no, trzydzieści myślę, że wydaje się bardziej mm, rozsądne. I dopiero wtedy ten Wajszan cokolwiek robi, a zwykle jest po prostu aha, dostałem uselessa. Co dalej? Tragedia. Moim zdaniem najgorszy herek, jaki istnieje chyba. Gorszy od Alerona oplutego przeze mnie na drugim elfie, gorszy od Laszlo oplutego na Humanie. No po prostu tragiczny.
Dalej mamy Akbeta, który przejął speckę od Sorgala, czyli tak zwana Garuna w domu. Dostaje atak trzy albo dwa, dajcie mi chwilkę, upewnię. Dwa ataku za każdy zabity przeciwny stack. Do grania kombatu przyjemne, bo czasem brakuje nam tej pary już pod koniec, a to sprawia, że nawet nasze ogryzki zaczynają bić porządnie. Nie zmienia to jednak faktu, że musimy zabić stack, żeby cokolwiek w ogóle mieć z naszej specki. I po zabiciu dopiero, myślę, trzech stacków ta specka zaczyna być poważniej odczuwalna, więc uważam, że jest lepszy od Shadi na pewno, ale nie zasługuje na A tier. Jest raczej B tierem. Późno się ta jego specka rozkręca i nierzadko w momencie, w którym już się zaczyna rozkręcać, mamy zdecydowaną gierkę. No i ostatni jest tak zwany Jaca, Raelag. Bohater od minus Ini. Ja tak jak zacząłem, tak będę robił dalej. Bohaterowie od minus Ini są mocni, ale są e, average mocni. To jest przełom A i B tieru. Loch z tego trochę bardziej korzysta, głównie ze względu na to, że po prostu często gra magię, nie gra jednostkami i dla Lochu bardzo dużą wartością jest to, że jednostki przeciwnika są wolniejsze, niż to, że jego mogłyby być szybsze jakkolwiek, więc uważam, że jest lepszy od nawet Tralsaja, niech będzie. Jak na, jako że Loch jest taką frakcją magiczną, to, to minus Ini idzie wyżej niż we frakcjach niemagicznych, takich jak na przykład było u Humana z Gabriel. Gabriel, jak dobrze pamiętam, była B-tierem. Dalej bym się tego trzymał. Ale tutaj, jako że często gramy właśnie tą magię zniszczenia i gramy właściwie tylko bohaterem, nasze jednostki mają stać i żyć, no to po prostu daje to więcej, że jednostki przeciwnika nas wolniej tłuką. Tym samym w ogóle zrzuciłbym Sinitara do B. Przemyślałem to sobie w międzyczasie. Jednak Sinitar nie zawsze oddaje, może nawet bym go wrzucił za tego Akbeta, bo jednak co atak, to atak dodatkowy. I finalnie powiedziałbym, że ta tierlista wyglądałaby jakoś tak. Dajcie mi znać, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie. Ja wiem, że i tak, jeśli ktoś ma inną opinię, to prawdopodobnie nikt nikogo tutaj nie przekona, ale wiadomo, można się podzielić spostrzeżeniami. Następna prawdopodobnie będzie Akademia i potem, jak dobrze kojarzę, zostaną nam już tylko Kraśki i Orkowie i myślę, że z mojej strony to będzie koniec tier list, przynajmniej na razie. Jeśli Ćwierć będzie robił dalej y, swoje tier listy, to raczej po prostu już nie będę brał udziału, bo też nie ukrywam, te tier listy są takie No, tu są moje spostrzeżenia. W sumie jak się z kimś nie zgadzam, tak jak mówiłem wcześniej, nikt nikogo nie przekona i po prostu wolałbym się skupić na tym, że niedługo wracamy na rankedy, bo się kończy sezon rankingowy trzeciego maja. E, zaczyna się turniej top, teraz już był Goblin Cup, było dużo streamów, także po prostu chciałbym się skupić też na innych rzeczach, ale dziękuję bardzo Ćwierczowi za zaproszenie do tej serii i może kiedyś jeszcze inne będą się pojawiały, a bohaterów na pewno skończymy, no bo wiadomo, jak się coś zaczęło, trzeba skończyć. Yy, także do zobaczenia wszystkim i trzymajcie się.